Cześć! Chcesz wymienić dętkę lub oponę w modelu Storm lub Dynamic? Zaczynamy. Aby wymienić dętkę oraz oponę w modelu Storm Dynamic, należy najpierw zdjąć osłony widełek. Do tego celu używamy imbusa o rozmiarze trzy. Czynność tą powtarzamy również z drugiej strony. W następnym kroku odpinamy silnik i używając klucza o rozmiarze osiemnastym odkręcamy koło. Wyjmujemy. Następnie odkręcamy. I używając na przykład wkrętaka puszczamy powietrze z dętki. W kolejnym kroku, używając imbusa o rozmiarze dwa i pół, odkręcamy wszystkie pięć śrubek mocujących dekiel. Następnie ściągamy śrubkę i podkładkę na kabel i używając gumowego młotka z drugiej strony uderzamy w ośkę tak, aby dekiel odskoczył. Ściągamy dekiel. Tutaj mamy w tym momencie przy wentylu taki plastik trzymający go nam, aby nie wypadł. Używamy czegoś ostrego, aby go wyciągnąć. Do zdjęcia opony używamy łyżek wulkanizacyjnych. Mogą to być kupione w sklepie plastikowe. Podważamy najpierw jedną, następnie blisko z boku wkładamy drugą, oczywiście uważając, aby nie uszkodzić dętki. Ok. Wyciągamy starą dętkę. Następnie umieszczamy nową dętkę w taki sposób, aby bieżnik zgadzał się ze stroną, którą się kręci koło. W kolejnym kroku przewlekamy wentyl przez otwór i delikatnym ruchem zakładamy oponę z jednej strony, dociskając. W tym momencie, gdy już jedna strona została założona, zaczynamy dociskać z drugiej strony na wysokości wentyla. W tym momencie zakładamy z powrotem czarny zaczep pod wentyl tak aby nam nie uciekał. Więc zakładamy dekiel, tak aby trafić na otwory śrubek oraz otwór wentyla. Stawiamy i delikatnie gumowym młotkiem dobijamy. W tym momencie już zostało nam tak naprawdę skręcić. Pozostaje już nam tylko z powrotem założyć koło. W tym momencie nakręcamy nakrętki, podłączamy silnik i instalujemy zaślepki widełek. Pozostaje tylko napompować koło. Aby wymienić dętkę i oponę w modelu Storm Dynamic, należy najpierw odkręcić zaślepki podestu, używając do tego imbusa o rozmiarze dwa i pół. Czynność tą również powtarzamy z drugiej strony. W kolejnym kroku, korzystając z imbusa o rozmiarze pięć, odkręcamy śrubę mocującą koło w podeście. Kładziemy hulajnogę. W następnym kroku zdejmujemy koło i za pomocą czegoś ostrego spuszczamy powietrze. Następnie, używając łyżek wulkanizacyjnych, ściągamy jedną stronę opony, pamiętając, żeby nie robić tego od strony tarczy, aby jej nie wygiąć. Tu zaczynamy od części górnej naprzeciwko wentyla. Wyciągamy wentyl. Wyciągamy starą dętkę. Zakładamy nową dętkę do opony, pamiętając o kierunku jazdy. Następnie przewlekamy wentyl przez felgę i delikatnie zakładamy jedną ze stron opony na felgę. Dociskając leciutko idziemy coraz niżej.
Gdy już mamy założoną jedną ze stron, idąc od góry, od strony wentyla, zakładamy również drugą i w podobny sposób dociskamy. Następnie zakładamy koło z powrotem do hulajnogi. W następnym kroku stawiamy i dokręcamy śruby. Zakładamy zaślepki podestu i pompujemy koło. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że informacje zawarte w filmie były przydatne. Widzimy się później.